Witajcie kochani. Czasami pytacie mnie, w którym miejscu znaleźć e, e, zamknięcie miesiąca, e, gdzie to jest na stronie. Tu oczywiście teraz <laughs> otwiera nam się informacja dotycząca naszego jubileuszu, który się zbliża. I znowu na stronie w w w kropka flavonmax kropka com klikamy trzy kreseczki, znowu zakładkę Pobierz. I w zakładce Pobierz mamy ważne informacje. I zobaczcie, jakie ważne informacje są. Na przykład mamy koszty dostawy. Na przykład mamy e, informacje o stosowaniu kuponów. E, I mamy oczywiście terminy zamknięcia miesiąca. To jest bardzo ważne. E, także zachęcam Was do tego, żeby sobie kliknąć e, i zobaczyć, jakie są, e, jakie są daty zamknięcia miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie.